Siemandero! Witam Was serdecznie na kanale AgroDave93. Dzisiaj taki nietypowy początek filmu, bo siedzę sobie w Lucyferze, jak sami dobrze widzicie. I co robimy? Ano oramy sobie. Zacząłem już orkę, bo mówię, że muszę to przykryć po prostu na zimę. Niech to nie leży na wierzchu, bo wiadomo, że jak zgnije wewnątrz, to będzie lepiej, nie? No i zaraz wam pokażę. Pług sobie rozstawiłem na 2 razy chyba 50, bo bywa, powiem wam, pola w momencie. I co? Ale nie, ten pług nie będzie u mnie, no. Nie ma takiej możliwości. Tu mam za dużo kamieni. Aż go wytegowuję z ziemi, kurde, to nie ma sensu, borki. To musi być pług z zabezpieczeniem non stop, bo tu kamieni jak cholera. Ale już zobaczcie, odkładnie się już poprzecierały ładnie. Tyle już sobie poorałem. Tu się przestawia chyba szerokość. Nie wiem, no przestawiłem na najszersze. To jak go ustawiłem na to, to był bardzo wąski zaciągnikiem, więc myślę, że to jest to. Nową śrubę tutaj dałem, bo stara, no niestety trzeba było ją rozciąć. No i co, no wyregulowałem sobie. Teraz jeszcze muszę sobie doregulować troszkę, ale jest git. I tyle, no i co tu dużo mówić, no i tyle, no. I jedziemy po prostu, robimy robotę. I wsio, no zobaczcie sami. Do orki trochę jest, dlatego bym wolał pług trzyskibowy z zabezpieczeniem, bo po pierwsze nie martwi się o kamienie, bo się otwiera na kamieniach, to po pierwsza sprawa. A po druga sprawa, nie boję się, że lemiesze porywą, no i szybciej by ubywało, nie? Tutaj to muszę sobie wolno jechać, zobaczcie, co się dzieje z pługiem, jak będzie na kamieniach podskakiwał. Jak mnie przechyla normalnie. No właśnie, zobaczcie, co tu się dzieje na tym kawałku. Tu gdzie jest piasek, to pięknie to się ora, nie? Ale wiecie, że bez prędkości to tu się nie naora, a tu wiecie, nagrywanie w kabinie ręką i jednocześnie jechanie to nie za bardzo. Także zobaczycie sobie filmy już z zewnątrz i z drona również.
Jeden kawałek porany, ale to ta... Nie wiem, czy nie zakończyć te worki, bo ten pług dzisiaj już ląduje na OLX-ie i na innych portalach, bo to jest mordęga, to jest zajebisty pług, ale no nie na moje ziemię. To jak nie ma kamieni, ani nic, to jest super, ale nie u mnie. Zobaczcie, ja wam tak przejdziemy się. Zobaczcie moje ziemię. Zobaczcie. I to nie jest suche. Jest wręcz przeciwnie. Zobaczcie. I wy mówicie, że tu wielkie maszyny. Ta 60 ma już z tym co robić. Jeden. Zobaczcie, jakie u mnie są ziemia. A wy mówicie, na piachach tak, można se maszyny doczepiać. Ale nie u mnie. Ziemia ziemi nierówna. Pamiętajcie jedno, to co zawsze mówię. I to jest wszystko mokre. To nie jest tak, że to jest suche. Zobaczcie. To jest mokra ziemia. Zobaczcie to.
O kurwa. Zobacz, co wyorałem. I wszędzie tak jest. Tu tylko ten kawałek. Tutaj jest w miarę. A reszta tutaj to już jest. I ten kawałek piochu to tu jest. Zobaczcie się. O. Zobaczcie, jaka ładna glina. Ale nie, no ja mam przecież lekkie ziemię. Leciuśkie, tu trzeba 10 skip do tej 60, nie? Dwie tam, dwie. Władkiem pociągnięta, ja wiem. Dawaj tym władkiem. Dawaj tym władkiem tutaj. Chętnie popatrzymy i ten pług podłączyć. <laughs> Zobaczcie. I wy mówicie, po co ja pług będę zmieniał? No po to. Mam dość mordęgi, dość takiej orki. To jest... A tu, tutaj to już jest masakra. Tutaj to jest piach, to kij tam z piachem. Piach to tam piach to. Ale tu, ten kawałek, tu ten, tamten. Matko boska. Nie wiem, nie uśmiecha mi się tego orać. Kurwa piał. Nie uśmiecha mi się tego orać, zobaczcie. Nie ma sensu, tu trzeba pług z zabezpieczeniem sprężynowym albo jakim. Musi być zabezpieczenie non stop. Patrz ta się. Co tu się wyorywuje. Tu trzeba teraz jechać i kamienie zbierać. A będzie Bertolinie albo na wiosnę. Będzie Bertoliniego i przyczepkę i heja. Patrz ta się. Zobaczcie. Patrzcie się. I wy mówicie, że super ziemia. Mhm. Super. Żyzne są, nie powiem, że nie. Ale zobaczcie to, co tu jest. Ile kamienia. Fakt faktem, że wpuściłem ten pług głębiej. Chciałem zrobić taką głębszą orkę, bo takiej orki dawno nie było, ale nie ze mną te numery, nie na mojej ziemi. A tu ziemia se myśli taki uj, kotku mój se połorosz. Ja się łatwo nie dam poorać. No i nie dała się łatwo poorać. Tak zmęczyłem ten jeden kawałek. Dobrze, że to ma napęd i turbo, bo taką zwykłą 60 puścić bez napędu, to ten pług zatrzyma na tych kamieniorach.
Już rozumiecie, moi drodzy widzowie, dlaczego chcę zmienić pług na zagon z zabezpieczeniem non-stop? Chyba już rozumiecie. O. O! Taki maluszek. Nie no, gdzie tam? Przecież ja mam pioch. Piasek mam. Lekkie ziemię może Agrodave. No, lekkie. Ten kawałek. Tu ten żółty. Chyba rozumiecie. Chyba zrozumiecie teraz, jak wam pokazałem, co tu się dzieje i dlaczego będę zmieniał pług. I dlaczego Unia Grudziądz tu nie ma prawa bytu. <coughs> Jak tu widzicie, i glina, i to. Przecież jakby to był piach, to jakby się to rozsypywało. A zobaczcie, co tu się dzieje, ile tu jest kamienia, jakie bryły się robią. I mokre, i to jest mokre, suchego. O suchym to zapomnijcie. Także ten pług to i tak jest naprawdę twardszy, że lemiesze są całe. Zobaczcie, tu lemiesza nic nie porobiło. Ale co z tego, jak to wyskakuje. Jak najęte. No to jeszcze jakiś drut się łowinął tu na tej górce oranie. Może pojedziemy tam, zobaczymy, ale nie uśmiecha mi się tego orać tym pługiem. To tak popierdziela, nie poorą, to już lepiej to zostawić do wiosny. Jak może kupię pług z zabezpieczeniem non-stop. Ten jakby się szybko sprzedał, to jeszcze do weekendu może by kupił jakiś płużek, bo tam mam kilka na obserwacji, ale no ten muszę sprzedać, żeby kupić drugi, bo hajs jest potrzebny z tego pługa. Ten to naprawdę mówię, że to jest pług luks dla siebie, ale no nie na moje niestety ziemię. Belka zaczepowa jest zrobiona nowa, o tym co wam mówiłem. Belka zaczepowa jest zrobiona nowa z pręta FI40. O, tutaj te kołnierzyki sobie wypalałem Parkside'em tą plazmową. Fajnie to wypala, zaczynam się uczyć tego. I tyle. No nie ma sensu, nie widzę sensu, przynajmniej ja, żeby to dalej orać. Bo się tylko umorduje, nic z tego mi nie wyjdzie, więc w tym roku to jest jakieś apogeum kamieni. Nie wiem, co tu się dzieje, ale coraz gorzej. Coraz więcej kamieni, coraz gorzej to wygląda. Nie wiem, na razie zjeżdżam do domu, muszę się napić czegoś, bo Choroba to niestety tak jest. Jeszcze grypa nas rozwaliła. Ja jeszcze jakoś się nie daje, ale mam zapalenie wewnątrz ucha. Czy ucha środkowego, jakoś tak. Mam zapalenie zatok. Ale i tak Dave daje radę. Dobra. Na razie jadę do domu, muszę przemyśleć, czy to dalej robić, czy to zostawić w piździec i czekać na inny pług. Na dzisiaj koniec. Nie oram dalej. Nie ma sensu. Nie ma sensu dalej tego mołaździć, bo ten pług się nie nadaje, tak jak widzieliście, na moje ziemię. Miałem wszystko porać, ale odpuszczam. Odpuszczam, bo zrobię jeszcze więcej szkody niż pożytku. Ten pług ląduje na OLX i jak kupimy pług drugi na zabezpieczeniu non-stop, dopiero to dokończę. Nie ma sensu tak to łazić, bo szkoda paliwa, szkoda mojej roboty i szkoda sprzętu przede wszystkim. Ja już sobie zjechałem do domu. Pług sobie obfotografowałem, także puszczę go na ogłoszenie i tyle. U kogoś, kto nie ma kamieni, to będzie ten pług służył lata. Ale niestety nie u mnie. Sami widzieliście, że to nie są takie ziemie, jak co po niektórzy mają, że bardzo lekkie, czy piachy, czy cokolwiek bez kamieni. No niestety mam co mam i trzeba na tym gospodarzyć, na to się godziłem i wiedziałem, co mnie po prostu czeka. I trzeba po prostu modernizować park maszynowy. Inaczej nic z tego nie będzie. Także na dzisiaj to by było wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!